Dzisiaj w Stumble Guys zrobiłem jeden strasznie trudny trik, aż i aż za nie mówiłem. Oglądajcie to do samego końca, bo naprawdę się działo. I słuchajcie, każdy trik na Block Dashu udaje mi się fantastycznie. I właśnie ch- dlatego postanowiłem nakręcić ten film. Witajcie, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, teraz idziemy sobie tutaj, tu tworzymy grupę na dwie osoby. Tu i tutaj szukamy Block Dash. I dzisiaj będzie odcinek z Block Dasha po prostu. Cały odcinek będę, będę grać w Block Dash. Okej. To zaczynamy. Czekamy tylko tutaj oczekiwanie na graczy. I w tym momencie możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, dopóki nie zacznie się runda. Uwaga. Okej. Macie jeszcze tylko trzy, dwa, jeden. Dobra, mam. Napiszcie w komentarzu, czy zdążyliście, czy nie. A ja tutaj chcę pograć, zagrać jak najdłużej. Hop. Dobra. Jo, o kurde. Pyk. Aha, takie szybkie, no dobra. Okej, kolejna runda. Pyk, pyk, o kurde. Pyk, pyk. Teraz siup. O kurde! Eee, Okej. Eee, Okej. Słuchajcie. Co tu się odwaliło? Mam nadzieję, że wy to zauważyliście. Bo ja nie mam zamiaru już tego pokaz- e, drugi raz tego robić. Bo co jeśli wylecę poza mapę? E, aha, no dobra. Okej. Kolejna mapeczka. Dobra. trzy, dwa, jeden. Ju, ju, ju. Dobra. No kiedy będą te kolce, serio? No. Czekam na te kolce długo już. Pyk. O kurde. Dobra, panowie, już my się tutaj nie, nie emotkujmy. Tylko grajmy już zespołowo. Okej. Pyk i pyk. Yo!
Yo! Dobra. Okej. Teraz tutaj słuchajcie, gramy. Dobra, dobra, dobra. Pyk, pyk. Aj. Oj. Dobra, pyk, pyk. Oj. Dobra, teraz tu, oj. Dobra. O kurde. Jezu. Pyk. Dobra. Yo. Pyk, pyk. Dobra, teraz muszę się tu skupić. Okej, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.